Cześć, z tej strony Emini Trader i zapraszam na dzisiejsze przygotowanie do sesji. Dziś rozpoczynamy nowy tydzień, tydzień już po tym długim weekendzie, który miał miejsce w ubiegłym tygodniu. Tutaj obchody z okazji Dnia Niepodległości dobiegły końca i możemy na nowo przystąpić tutaj do takiego pełnowymiarowego handlu. O tyle pełnowymiarowego, na ile pozwoli nam tutaj na to okres wakacyjny, jednakże przechodząc już tutaj do sedna, rozpoczniemy naszą analizę standardowo od tego, co wydarzyło się na kontraktach na E S. Tutaj widzimy profil zeszłotygodniowy. Tutaj osobiście nie przykładałbym aż tak dużej wagi do tego profilu z, z ubiegłego tygodnia, przede wszystkim z uwagi na to święto, z którym mieliśmy do czynienia w czwartek. Tutaj oczywiście skrócona sesja śro- ze środy, praktycznie brak handlu w czwartek oraz, no umówmy się, mocno taki ospały charakter sesji piątkowej. Z całą pewnością miał wpływ tutaj na to, jak wygląda aktualny profil tygodniowy i tutaj jakoś daleko idących wniosków, czy też wskazówek odnośnie tego, co może wydarzyć się w najbliższych dniach, nie doszukiwałbym się tutaj akurat na tym profilu. Jednakże to, na co warto zwrócić uwagę, to z całą pewnością te okolice dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Tutaj widzimy value at low z ubiegłego tygodnia oraz value at high sprzed dwóch, trzech tygodni. Tutaj zejście poniżej tego poziomu może bardzo szybko przynieść nam próby powrotu w ten obszar dystrybucji znajdujący się po um, jakieś dwadzieścia punktów niżej, czyli pomiędzy dwadzieścia dziewięć czterdzieści jeden pięćdziesiąt, dwadzieścia dziewięć dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Ten obszar dystrybucji mógłby być szybko przetestowany, gdyby tutaj doszło do jakiegoś zejścia poniżej tego poziomu. Jednakże patrząc na aktualne wyceny, wydaje się być to dość odległą perspektywą, dlatego też wydaje mi się, że to, co bardziej istotne z perspektywy tutaj tego profilu tygodniowego, to może być to poziom value at high zlokalizowany na dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt sześć zero zero, czyli są to tak naprawdę okolice, w których znajdujemy się aktualnie. Poziom V WAP dwadzieścia osiem osiemdziesiąt pięć pięćdziesiąt, V PAC dwadzieścia osiem osiemdziesiąt sześć siedemdziesiąt pięć, czyli widzimy, że jak najbardziej w trakcie sesji nocnej okolice te są respektowane, dlatego też warto będzie zwrócić uwagę na to, co wydarzy się właśnie w tych rejonach. Zejście ceny poniżej tego poziomu przy odpowiednich obrotach może nam w krótkim czasie przynieść próby właśnie przetestowania tych okolic zeszłotygodniowego poziomu value at low.
Dodatkowo to, na co warto zwrócić uwagę, to z całą pewnością ten obszar single printu znajdujący się w okolicach okrągłej bariery trzech tysięcy punktów. Jak dobrze wiemy, tutaj sesja środowa przyniosła nam e, historyczny moment na kontraktach na S and P. Udało nam się nie, nie dość, że wybić powyżej ten, tą okrągłą barierę trzech tysięcy punktów, co nawet e, sesja zamknęła się na poziomie trzy tysiące jeden. E, dlatego też e, warto będzie tutaj zwrócić uwagę na kolejne próby wybicia powyżej tej, tej bariery, co oczywiście nie może nikogo dziwić, tak, tego typu poziom zawsze przyciąga spore zainteresowanie uczestników rynku, nie inaczej będzie z całą pewnością i, i tym razem. Jeżeli chodzi o kluczowe strefy popytowe i podażowe przed dzisiejszą sesją, tutaj dla potwierdzenia tego, o czym mówiłem wcześniej, widzimy sesja środowa zakończona odrobinę wcześniej. Tutaj bardzo taki niestandardowy profil dzienny, który powstał właśnie w trakcie tej sesji, sesja, sesja czwartkowa, gdzie de facto odbywał się jakieś namiastki handlu, również niczego nowego nam nie wnosi, oraz sesja piątkowa, która tak naprawdę była pewnego rodzaju kontynuacją tego, co obserwowaliśmy w środę przed tym Dniem Niepodległości, czyli tak naprawdę te trzy dni można zaliczyć jako mocno takie wakacyjne i już z myślami o długim weekendzie. Jednakże powracając jeszcze raz do kluczowych stref popytowych i podażowych przed dzisiejszą sesją, to w kwestii tych pierwszych to z całą pewnością istotne będzie to, co wydarzy się w okolicach poziomu dwadzieścia osiem, przepraszam, dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt, czyli strefa dwadzieścia dziewięć siedem, dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt dziewięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt jeden, dwadzieścia pięć. Jest to, są to okolice high volume node z sesji poniedziałkowej z ubiegłego, ubiegłego tygodnia. Warto będzie tutaj zwrócić uwagę na to, co wydarzy się właśnie w tych rejonach. Jak dobrze wiemy, są to również okolice niedawnego poziomu all time high, który został poprawiony właśnie w trakcie sesji środowej, na co również warto będzie tutaj zwrócić uwagę. Dodatkowo piątkowy poziom value at low w oparciu o wolumen dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt zero zero. Tutaj niejako potęguje nam tutaj znaczenie tej, tej strefy i tak jak już wspomniałem, warto będzie mieć tutaj na uwagę, na uwadze to, co wydarzyć się może w tych rejonach. Kolejna ze stref popytowych jest to strefa, o której wspominałem już w trakcie środowego przygotowania, czyli ta strefa zlokalizowana pomiędzy dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt, dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt. Widzimy, że w piątek tutaj tak naprawdę te spadki, z którymi mieliśmy do czynienia, wyhamowały co do tika na górnym ograniczeniu tej strefy popytowej, dlatego też w dalszym ciągu warto będzie zwrócić uwagę na to, co wydarzy się w tych rejonach. Już reakcji tak naprawdę możemy spodziewać się po zejściu poniżej dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt pięć zero zero. Widzimy, że tutaj jest poziom value at low sesji piątkowej, oddzielający nam tutaj ten obszar single printów, czy też ten knot, który powstał w trakcie tego okresu C na, na market profile, co też w jakimś stopniu jest dla nas jakimś, jakąś wskazówką, że właśnie w dalszym ciągu ten, ta strefa popytowa jest respektowana. Jeżeli chodzi o strefy podażowe, tutaj już troszeczkę więcej możemy powiedzieć na temat tego, co może się wydarzyć z tej perspektywy, bowiem w trakcie sesji środowej, czy też przygotowania do sesji środowej, ciężko było tutaj się wspierać jakimikolwiek poziomami, czy też strefami, bowiem sesja nocna przyniosła nam wybicie na nowe szczyt i wówczas tak naprawdę sky is the limit, tutaj nie było żadnych ograniczeń. Dzisiaj jest, sytuacja wygląda odrobinę inaczej i tak tutaj zwróciłbym przede wszystkim uwagę na to, co może wydarzyć się w okolicach piątkowego poziomu value at high, czyli dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt. Jest to piątkowy value at high w połączeniu z poziomem dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt osiem dwadzieścia pięć, czyli tak naprawdę widzimy, że jest to ograniczenie tego małego high volume node sesji piątkowej, który był w jakimś stopniu respektowany, czy też w piątek, czy też nawet dzisiaj w trakcie sesji nocnej. Jak najbardziej jest to jeden z poziomów, czy też strefa, którą, na którą warto będzie zwrócić dzisiaj uwagę. Dodatkowo piątkowy poziom value at high w oparciu o wolumen dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt siedem dwadzieścia pięć oraz oczywiście okrągła bariera trzech tysięcy punktów powinna nam tutaj stworzyć drugą ze stref podażowych na dzisiejszą sesję. W kwestii linii na piasku wydaje mi się, że tutaj nic się nie zmieni, jeżeli chodzi o poziom, o którym mówiłem w trakcie sesji środowej. Widzimy, że dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt zero zero było respektowane w trakcie sesji piątkowej oraz w trakcie sesji środowej. Dlatego też warto będzie w dalszym ciągu zwracać uwagę na to, co wydarzy się właśnie w tych rejonach. Utrzymywanie się ceny powyżej tego poziomu powinno nam przynieść tutaj um, kontynuację i kolejne próby wybicia powyżej tą okrągłą barierę trzech tysięcy punktów. Zejście poniżej, tak jak już wspominałem wcześniej, może w krótkim okresie prze, przełożyć się na te testy okolic poziomów pięćdziesiąt, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem. Dlatego też warto będzie obserwować to, co wydarzy się właśnie w tych rejonach. To tyle, jeżeli chodzi o sytuację na, na S and P. Przejdźmy teraz do ropy.
Tutaj jeżeli chodzi o ropę, to tak naprawdę um, również znajduje się, znajdujemy się mniej więcej w tych samych, um, na tych samych poziomach, um, na których znajdowaliśmy się w trakcie środowego przygotowania. Tutaj patrząc na profil tygodniowy widzimy, że mamy tutaj do czynienia z poziomem e, Poor Low e, zlokalizowanym na pięćdziesiąt sześć dziesięć. Jak dobrze wiemy, ta strefa w okolicach pięćdziesiąt sześć dziesięć jest to jedna z bardziej istotnych stref z perspektywy tego impulsu wzrostowego, z którym mieliśmy do czynienia przeszło dwa tygodnie temu. Dlatego też fakt, że właśnie w tych okolicach wytworzony został ten poziom Poor Low, nie może nas dziwić. Z całą pewnością warto będzie w dalszym ciągu obserwować to, co wydarzy się w tych rejonach. Jednakże jeżeli chodzi już o taką stricte strefę popytową, tutaj em, konkretne ograniczenia wyznaczymy już w oparciu o, o profile dzienne. Dodatkowo też warto z całą pewnością zwrócić uwagę na tą strefę um, value at low ubiegłego tygodnia oraz value at high, e, przepraszam, value at low sprzed dwóch tygodni oraz um, value at e, high z ubiegłego tygodnia, czyli dwadzieścia, przepraszam, pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem zero pięć. Z całą pewnością tutaj również możemy spodziewać się jakiejś reakcji ze strony, um, ze strony uczestników rynku i tak przechodząc już na te profile dzienne w kwestii stref popytowych, tutaj przede wszystkim zwróciłbym uwagę na to, co może się wydarzyć w okolicach pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt siedem zero dziewięć. Jak widzimy, jest to strefa zbudowana w oparciu o profil piątkowy, jest to strefa poniżej piątkowego poziomu value at low. Dodatkowo jest poziom pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt cztery, oddziela nam tutaj ten obszar single printów, ten knot na profilu um, dziennym, który de facto pokrywa się z poziomem P O C sesji czwartkowej, jednakże na ten poziom, czy też te poziomy value at high oraz value at low nie zwracałbym aż takiej dużej uwagi, bowiem, jak dobrze wiemy, jest to profil w oparciu o sesję z Dnia Niepodległości. Tutaj tak naprawdę nie musi być on w żadnym stopniu respektowany przez uczestników rynku, jednakże fakt, że powstał nam tutaj ten uskok w profilu, ten obszar single printów poniżej piątkowego poziomu value at low z całą pewnością powinien być, czy też przyciągać uwagę uczestników rynku i warto będzie obserwować ewentualną reakcję w tych, w tych właśnie rejonach. Dodatkowo widzimy, że jest to poziom V P O C z ostatnich pięciu sesji pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt cztery, czyli jak najbardziej jest to strefa, na którą warto będzie zwracać uwagę. <clears throat> Jeżeli chodzi o, o kolejną ze stref popytowych, to tutaj oczywiście będzie to ta strefa zlokalizowana w okolicach pięćdziesiąt sześć zero siedem, pięćdziesiąt sześć zero siedem, pięćdziesiąt sześć dwadzieścia dwa. Jest to ta strefa, na którą zwracałem uwagę w trakcie sesji piątkowej, przepraszam, środowej. Bardzo dobrze wywiązała się ona ze swojej roli właśnie w trakcie sesji środowej, dlatego też w dalszym ciągu zwracałbym uwagę na to, co może się wydarzyć właśnie w tym rejonie. Zejście poniżej tego, tej strefy, jak już mówiłem w trakcie środowego przygotowania, może przynieść nam bardzo dynamiczny impuls, który do-, wyhamuje dopiero w okolicach tutaj tego poziomu pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt cztery, czy też strefy pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć zero osiem, czyli tak naprawdę powrót w ten rejon obszaru dystrybucji sprzed trzech tygodni, czy też sprzed tego impulsu wzrostowego, z którym mieliśmy do czynienia około dwa tygodnie temu. Jeżeli chodzi o strefy podażowe przed dzisiejszą sesją, to tutaj oczywiście okolice pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem zero pięć, czyli ta strefa zlokalizowana poniżej tygodniowego poziomu value at high. Dodatkowo widzimy, że tutaj ewentualne podejście w te rejony skutkowałoby domknięciem tego obszaru single printów, z którym, który powstał w trakcie sesji wtorkowej. I tutaj, jeżeli nie spotkalibyśmy się z reakcją, wówczas tak naprawdę zostanie nam otworzona droga do tego, aby powrócić w objęcia obszaru dystrybucji z tych czterech sesji z przed dwóch tygodni. Tutaj tak naprawdę, jeżeli połączymy sobie te cztery profile, otrzymamy dosyć ciekawy poziom value at low tych czterech sesji, znajdujący się na poziomie pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt osiem, czyli tak naprawdę ta strefa pomiędzy pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt osiem może nam później odegrać rolę kolejnego, kolejnej strefy podażowej, gdyby udało nam się tutaj domknąć ten obszar single printów i kontynuować marsz w kierunku północnym, to wówczas w tych rejonach spodziewać się możemy em, jakiejś reakcji ze strony rynkowych niedźwiedzi. E, jeżeli chodzi o linię na piasku przed dzisiejszą sesją, e, będzie to dla mnie e, poziom pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt sześć, czyli poziom value at high w oparciu o wolumen sesji piątkowej. Widzimy, że w okolicach tego poziomu tak naprawdę rozgrywana była dotychczas sesja nocna, dlatego też w dalszym ciągu warto będzie obserwować to, czy poziom ten będzie wywoływał jakąś reakcję ze strony uczestników rynku i tutaj Utrzymanie się ceny powyżej tego poziomu może nam przynieść próby właśnie domknięcia tego obszaru single printów, zejście, czy, który, z którym de facto mamy do czynienia aktualnie, i utrzymanie się tej ceny w trakcie już pit session na ropie poniżej pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt sześć powinno nam przynieść tutaj zejście w okolice naszego pierwszego, naszej pierwszej strefy popytowej zlokalizowanej w okolicach pięćdziesiąt siedem zero zero, tutaj z potencjałem rozszerzenia tego ruchu do piątkowego poziomu value at low w oparciu o wolumen, czyli pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem. Taki scenariusz jest jak najbardziej możliwy i warto będzie brać go pod uwagę w trakcie dzisiejszej sesji. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze przygotowanie. Mam nadzieję, że okazało, okazało się ono być przydatne i do usłyszenia już jutro.